Przede wszystkim bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich Państwa z Królewskiego Wilanowa, który jest piękny o każdej porze roku i zapraszam do Wilanowa zawsze, bo mam nadzieję, że znajdą Państwo tam coś dla siebie. Zarówno w tym najważniejszym miejscu w Wilanowie, jakim jest Pałac Króla Jana III, ale także w Centrum Kultury Wilanów, które reprezentuję. Centrum Kultury Wilanów jest otwarte na wszystkie grupy wiekowe, ale myślę, że ta grupa seniorów jest jednym z głównych odbiorców naszych wydarzeń artystycznych, wszelkiego rodzaju koncertów, ale także tych wydarzeń, które są cyklicznie przygotowywane w ramach na przykład Wilanowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zaczynaliśmy, proszę Państwa, z Wilanowskim Uniwersytetem Trzeciego Wieku przed 10 laty. Był to rok 2012, więc za chwilę będziemy mieli jubileusz dziesięciolecia. Wtedy w Wilanowskim Uniwersytecie Trzeciego Wieku było 70 osób. Dziś mamy w grupie 270 osób i to nie są nasze graniczne możliwości, ale niestety nie mamy większej sali, by wszystkich chętnych pomieścić, więc póki co ta grupa musi liczyć tylko 270 osób, ale są to wspaniali, fantastyczni ludzie, którzy oczekują, by realizować dla nich pomysły, które będą w stanie zadowolić ich i będą to pomysły na miarę ich możliwości. Mamy nadzieję, że spełniamy te oczekiwania naszej grupy słuchaczy Wilanowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ale mówię też o tym dlatego, że żeby zachęcić, by rzeczywiście w każdej dzielnicy Warszawy powstał taki Uniwersytet Trzeciego Wieku. 10 lat temu, zanim powołaliśmy do życia Uniwersytet w Wilanowie, byłem przekonany, że seniorzy w Wilanowie już są zaspokojeni w tych swoich potrzebach artystycznych, kulturalnych, społecznych, bo były kluby seniora, grupy śpiewacze. Okazało się, że to nic bardziej mylnego, że seniorzy bardzo potrzebują Uniwersytetu Trzeciego Wieku i wspólnie z moimi współpracownikami, gdy ogłosiliśmy, że jest nabór do takiego uniwersytetu w Wilanowie, nie było już miejsc po pierwszym dniu. Więc proszę Państwa, zachęcam do tego, by tworzyć w Warszawie uniwersytety trzeciego wieku. Nie tylko przy domach kultury, może przy bibliotekach, ale może trzeba pomyśleć także o takich uniwersytetach, które znajdują się przy, nazwijmy to, jednostkach specjalistycznych, czyli na przykład przy muzeach.
Myślę, że takie fakultatywne, ukierunkowane na przykład na historię czy na sztukę uniwersytety zdałyby naprawdę ogromny egzamin na terenie Warszawy. Myślę, proszę Państwa, po analizie tych punktów, które otrzymaliśmy, przygotowując się do spotkania z Państwem, że byłoby wskazane w Warszawie, by pomyśleć o kimś, a może nawet o jednostce, myślę tutaj chociażby o biurze, o powołaniu biura na przykład polityki senioralnej, że byłoby to wskazane ze wszech miar, absolutnie. Demografia, proszę Państwa, jest nieubłagana i wiemy, że za kilka lat seniorów w Warszawie jeszcze przybędzie, więc należy już dzisiaj myśleć o stworzeniu propozycji, która będzie adekwatna dla wymagań ludzi, którzy przychodzą do ośrodków kultury, do bibliotek, do muzeów. Że będzie to, nie lubię tego słowa dedykowana, ale rzeczywiście adresowana do seniorów oferta w ramach instytucji kultury Warszawy. Myślę też, proszę Państwa, że należy pomyśleć o... Myślę, że trzeba stworzyć na przykład, jeśli nie uda się stworzyć biura polityki senioralnej, to warto pomyśleć o stworzeniu stanowiska pełnomocnika do spraw polityki senioralnej w ramach Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Jestem absolutnie przeciwny tworzeniu instytucji, jednostek, stanowisk dla samego powołania. Jeżeli będzie to struktura ludzi, czy człowiek, który rzeczywiście zajmie się z całym sercem tymi sprawami, będzie to ogromna pomoc dla władz miasta w kształtowaniu polityki senioralnej miasta stołecznego Warszawy. Zachęcam do tego. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy odpowiadają za te sprawy w mieście stołecznym, wezmą sobie to do serca i rzeczywiście polityka senioralna trafi w ręce człowieka czy też biura, które rzeczywiście zajmie się z sercem tymi sprawami.